Witam zebranych, proszę Państwa. Wznawiam po przerwie posiedzenie pierwszej sesji Rady Powiatu w Chełmie, zwołanej na dzień 2 grudnia 2010 roku. Proszę o... Stwierdzam, że na sesji według listy obecności uczestniczy 16 radnych, co stanowi quorum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Proszę. Proszę, udzielam Panu głosu.
Czy mógłbym złożyć oświadczenie?
Proszę.
Czy mógłbym złożyć oświadczenie?
Proszę.
Poproszę o mikrofon. Można też odejść dalej. Na pulpicie proszę.
Szanowni Państwo, my niżej podpisani, radni i sygnatariusze Porozumienia dla Pracy ponad politycznymi podziałami na rzecz mieszkańców naszych gmin w powiecie, zwracamy się z apelem do radnych PSL o podjęcie pracy w Radzie Powiatu i współdziałania merytorycznego w realizacji ustawowych zadań powiatu. Apelujemy także o zaprzestanie działań destrukcyjnych uniemożliwiających prowadzenie sesji Rady Powiatu, bo jest to zaprzeczenie idei demokracji i pogwałcenie złożonego ślubowania o wierności Konstytucji, praw Rzeczypospolitej, godnego, rzetelnego i uczciwego pełnienia obowiązków radnego, mającego na względzie dobro powiatu i jego mieszkańców. Działalność partyjna to także poszanowanie reguł demokracji i woli wyborców, zaś prezentacja partyjniactwa dla zachowania stołków jest zachowaniem niegodnym złożonego ślubowania. Oczekujemy na postawę i decyzje, które umożliwią zrealizowanie ustawowych zapisów o rozpoczęciu prac Rady Powiatu. Podpisano członkowie Porozumienia, grupy G9, Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej i część tutaj Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Panie Przewodniczący, wnoszę o przerwę w obradach do 8 grudnia do godziny 15. Dziękuję.
Dziękuję.
Głosujemy nad przerwą. Głosujemy nad przerwą.
Ogłaszam przerwę w obradach.
Nie, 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 głosujemy. Przegłosować.
Proszę.
Jeszcze wniosek formalny.
Proszę, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, seniorze, Panie, Panowie Radni. Mój wniosek formalny, oczywiście radni z Polskiego Stronnictwa Ludowego upoważnili mi do tego, żeby zgłosić, jest również na temat ogłoszenia przerwy, ale oczywiście uzasadnię, ale przerwy dłuższej do 20. I teraz w kilku zdaniach tylko powiem Państwu, jaką mamy sytuację i nie będę się, broń Boże, odnosiła do oświadczenia przed chwilą złożonego, bo nie taka moja rola.
I nie mam do tego żadnych upoważnień, ale powiem tak. Jako oczywiście radni z Polskiego Stronnictwa Ludowego nie kryjemy tego, że byliśmy wybierani. Jako doświadczony samorządowiec wiem doskonale, moim radnym również leży na sercu dobro i praca w tym samorządzie i na rzecz tego powiatu. Ale drodzy Państwo, mając doświadczenie 20-letnie w pracy w samorządzie, okazało się, że żadna ze stron na dzień dzisiejszy nie ma generalnie zdolności koalicyjnej. Więc dlatego też, wnioskując o przerwę, uważam, że sami nie mamy jeszcze na dzień dzisiejszy klubów, nie mamy szefów klubów, nie jesteśmy upoważnieni do prowadzenia rozmów, dlatego też jest nam czas potrzebny do przeprowadzenia konstruktywnych rozmów. Wczoraj, proszę Państwa, wychodząc, powiem jedno tylko zdanie, bo dzisiaj miałam nawet takie pytanie od redaktorów, że opuściliśmy salę. Radni mają obowiązki, ale mają również i prawa, ponieważ zastaliśmy taką sytuację, jaką zastaliśmy w tym powiecie. Mamy mozaikę, mamy naprawdę wybór bardzo różnorodny. W związku z tym uważam, że do momentu wczoraj każdy z nas otrzymał informację, że nie ma porozumienia, że nie ma również zdolności koalicyjnej żadna ze stron, w związku z tym trzeba mieć czas na przerwę. I dlatego też, wychodząc z sali, chcieliśmy z radnymi na ten temat rozmawiać. Pojawiło się również pismo, bo radni to pismo czytali, z grupy, która uzyskała największy wynik z grupy G9 na terenie powiatu, że oto jest propozycja kandydatury, nie pokazano również nazwiska tej osoby, więc myślę, że nie przerwa na jeden dzień, na kilka godzin, tylko przerwa niestety w tej sytuacji jest niezbędna. Drodzy koledzy, koleżanki i koledzy radni, myślę, że nasz rozsądek, nie pośpiech, nie agresja. Rzadko kiedy w samorządach się zdarza coś takiego, ale takie są przypadki. Miałam również taki przypadek, będąc w samorządzie województwa. Ale było też wzajemne zrozumienie i poszanowanie, że jeżeli ktokolwiek z radnych prosił lub w imieniu radnych prosił o przerwę, mamy, patrzę tu na panią, jedną przedstawicielkę z Platformy, jeżeli kiedykolwiek będzie potrzebna przerwa, uszanujmy to, taka jest kultura polityczna nawet bez głosowania, że trzeba tą przerwę zrobić na 10, na 15 minut, dlatego że czasami trzeba rozmawiać. Trzeba mieć informacje, której radni akurat w tym momencie jeszcze nie mają, bo nie mają klubów, nie mają swoich przedstawicieli. Dlatego też nawet czasami bolało to, bo dzisiaj pytano mnie również po wyjściu z sali, nie wiem, jakie były zachowania, ale że były jakieś tam tupania, krzyki. To naprawdę też wydaje mi się, że na tym etapie, póki, przepraszam, ruszamy, a nasz ten Nasz ten akurat układ, powiem wprost, radnych w powiecie chełmskim zdarzył się tak, że mamy trudny ten rozruch tej naszej rady. Zachowajmy rozsądek, zachowajmy spokój i nie dajmy pożywki do tego, że nie potrafimy właśnie wznieść się podziałami i rozmawiać. Tak mi się wydaje i proszę, wnioskuję przynajmniej w imieniu radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie nie mamy upoważnień my jako radni do rozmów, nie mamy szefa klubu, prosimy o dłuższą przerwę. Przerwę do 20 przynajmniej na rozmowy naszych organów, oczywiście ze wszystkimi, bo jest taka szansa i możliwość, że można stworzyć naprawdę koalicję i to rozsądną na rzecz pracy tego powiatu. Ale potrzebny jest czas na rozmowy, na spokojne, w zaciszu, nie w emocjach i nie w krzykach. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Szanowni Państwo, ja myślę, że nikt o emocjach i krzykach niczego takiego nie miał na myśli na poprzedniej sesji, na poprzednim naszym spotkaniu i nie było tu krzyków ani emocji. Emocje, jeżeli już to wywołali koledzy z PSL-u, próbując zerwać obrady tuż po ślubowaniu, bo to moim zdaniem było niepoważne, kiedy mieliśmy do prowadzenia sesji w określonym porządku, który został notabene przegłosowany, więc dla mnie to jest niepoważne, bardzo niepoważne. Poza tym chcę oświadczyć wszem i wobec. Na tej sali są ludzie, jak tutaj koleżanka prowadząca, domówieni. My mamy grupę ludzi szeroką, o szerokim porozumieniu. I jak to było widać przy głosowaniu, jesteśmy domówieni. Trudno, no jeżeli PSL nie potrafi, nie chciał, bądź nie umiał w jakikolwiek sposób rozmawiać z pozostałymi radnymi, no mnie jest bardzo przykro z tego tytułu. Ja mogę powiedzieć i myślę, że to było widoczne, my jesteśmy domówieni, więc proszę nie mówić, nie sugerować, że ktoś jest niedomówiony, my nie mamy tu koncepcji i tak dalej. My jesteśmy domówieni, tylko prosimy o uszanowanie demokracji, prosimy o kontynuowanie sesji, prosimy o to, aby wybrać przewodniczącego i będziemy wiedzieli wtedy, czy jesteśmy domówieni, czy nie jesteśmy domówieni. Kto jest domówiony? Proszę o wygaszenie mandatów. To są ludzie, którzy zostali wybrani z woli wyborców. A wy Państwo uniemożliwiacie im w sposób oczywisty przejęcie mandatu. Wzięcie tego mandatu. Jest to zamach na demokrację. Jest to nieuzasadniony sposób sprawowania mandatu. Kiedy Państwo ślubujecie, mówicie tak mi dopomóż Bóg. Pytam, w czym ma Pan Bóg Wam dopomagać? Nie sądzę, żeby idea tego ślubowania i te ostatnie słowa sprzyjały tym poczynaniom. Jeszcze raz powtarzam. Tutaj są domówieni ludzie.
To nie jest argument, proszę Państwa, do wydłużenia sesji do 20. Rozumiemy to. Oświadczenie mojego kolegi jest chyba jasne i czytelne. Czekamy na Państwa propozycje. Możemy sobie dać czas. Tu nie ma czasu, jest budżet, doskonale o tym wiecie. Takie roszady ja znam, gierki w ostatniej chwili musimy coś zrobić bez budżetu, bo objawali się. Nie chcemy do tego dopuścić, moi drodzy. My chcemy, żeby demokracja miała siłę, siłę wyborców. I ta siła wyborców została pokazana. W związku z tym popieram wniosek mojego kolegi. Jako pierwszy proszę o przegłosowanie, jest to mój wniosek formalny, o przerwę do dnia 8 do godziny 15.
Dziękuję bardzo.